Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, witam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam z Syberii, z Surgutu i zapraszam do wspólnego porozmyślania nad Słowem Bożym. Dziś można powiedzieć szkoła wiary. Słowo, które uczy nas wierzyć, ufać Panu Bogu. Ewangelia zaczyna się od słów, apostołowie prosili Pana, przymnóż nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Przymnóż nam wiary. Warto może i to rozmyślanie, i naszą modlitwę dzisiejszą zaczynać od tych słów. Panie, przymnóż nam wiary. Daj, żeby było więcej wiary w nas. Jakiej wiary? O jaką wiarę tutaj chodzi? Przecież jesteśmy wierzący, wierzymy w Pana Boga. Owszem, ale czy wierzymy, że Pan Bóg wysłuchuje nasze modlitwy? Czy wierzymy, że Pan Bóg nas prowadzi? Ktoś fajnie to określił, że jedynym problemem naszego życia jest problem braku wiary. Jeśli, jeśli byśmy mieli wiarę, nie mielibyśmy żadnych problemów, bo przecież mamy wszechmogącego Boga, Ojca naszego, który nas bardzo kocha i troszczy się o nas. I z każdym problemem możemy do Niego przyjść, On nam pomoże. On wszystko może i zawsze nam pomoże i chce nam pomóc. Tylko my nie wierzymy w to. My nie zwracamy się do Niego, my nie szukamy u Niego pomocy, oparcia. To jest problem, problem braku wiary. I też o tej wierze, o modlitwie z wiarą mówi nam dzisiaj pierwsze czytanie z księgi proroka Habakuka. Niesamowite słowa, te, też w kontekście tych y, wydarzeń, które teraz są. Jak czytam to słowo, jakoś niesamowicie ono brzmi właśnie dzisiaj, właśnie w tej sytuacji. Czytamy: dokądże, Panie, wzywać Cię będę, a Ty nie wysłuchujesz. Wołać będę ku Tobie, krzywda mi się dzieje, a Ty nie pomagasz. Czemu każesz mi patrzeć na nieprawość i na zło spoglądasz bezczynnie? Oto ucisk i przemoc przede mną, powstają spory, wybuchają waśnie. Jakby pretensja do Pana Boga i pretensja, którą bardzo często słyszę dziś, czemu Pan Bóg nie wysłuchuje, czemu Pan Bóg nie wkracza, nie pomaga, nie, nie zbawia, nie, nie, nie wyzwala, nie ratuje. Czemu? I odpowiedział Pan tymi słowami. Zapisz widzenie na tablicach wyryj, by można było łatwo je odczytać. Jest to widzenie na czas oznaczony, lecz wypełnienie jego niechybnie nastąpi. A jeśli się opóźnia, ty go oczekuj, bo w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Niesamowite słowa Pana Boga, odpowiedź: poczekaj, pocze- oczekuj, wypełnienie niechybnie nastąpi.
Pan się nie opóźnia. Jeśli nawet opóźnia, to, to poczekaj, poczekaj. To my myślimy, że Pan Bóg się opóźnia. Pan Bóg wie, kiedy powinien reagować. Nigdy się nie opóźnia, ale nam się wydaje, że on się opóźnia, więc mówi, oczekuj go, w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Wielka obietnica Boga, tylko pytanie, czy my wierzymy. Czy my się modlimy z wiarą, nawet jeśli od razu nie ma tej reakcji, odpowiedzi, nam się wydaje, że jakoś Pan Bóg nas może nie słyszy. Czy jest w nas ta wiara, że Pan Bóg słyszy każdą naszą modlitwę? Czasem ludzie mnie tutaj pytają, jak się trzeba modlić, jest jakiś taki, o taki problem i jak się powinniśmy modlić, czyli jakie modlitwy powinniśmy odmawiać. Ja im zawsze odpowiadam, że powinniśmy się modlić z wiarą. Oni oczekują, że teraz im powiem, że tu Ojcze Nasz jest na, na ten problem Zdrowaś Maryjo, na ten problem ta litania, na ten problem nie. Modlić się z wiarą. Jak umiesz, tak się módl, ale módl się z wiarą, żeby wierzyć, że Pan Bóg słyszy twoją modlitwę i ci odpowie. Tej wiary przede wszystkim nam brakuje. I jest też bardzo dużo w nas strachu. Strachu, boimy się, co będzie dalej, jak będzie jutro, co się będzie działo dalej. Często problemy, które my przeżywamy, są problemy nie te, które są teraz, a problemy, które są w naszej głowie, że one mogą być, że jest jakieś zagrożenie, że coś może się stać. Jeszcze się nie stało, ale może się stać, jest ten strach. I przepiękne słowa dzisiaj słyszymy w drugim czytaniu świętego apostoła Pawła do Tymoteusza. Słowa, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni. Strach nie jest od Boga. To nie jest Boży duch, jeśli się boimy. Bóg dał nam ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. I jeśli się boimy, różne są przyczyny strachu, ale bardzo często przyczyną strachu jest właśnie brak wiary, że my nie wierzymy, że Pan Bóg nam pomoże. Nie wierzymy tak do końca, że Pan Bóg nam pomoże. Może trzeba było bardziej rozwijać swoją wiarę. A wiarę oczywiście my nie możemy sobie powiedzieć dzisiaj, że ja już teraz wierzę, że Pan Bóg mi pomoże. Ja ufam do końca, na sto procent ufam, że Pan Bóg mi pomoże i już nie będę się niczego bał. My nie możemy sobie tak powiedzieć, bo wiara jest pewnym procesem, my dojrzewamy do wiary. Właśnie wiara jest jak ziarnko gorczycy, to ma, małe, które później się rozwija, rośnie. Najpierw chociażby tą małą wiarę mieć i niech ona się rozwija, niech rośnie. A żeby ona rosła, rozwijała się, musimy ją pielęgnować. Pielęgnować naszą wiarę, troszczyć się o to, żeby słuchać Słowa Bożego. Właśnie Słowo Boże bardzo rozwija naszą wiarę. Jeśli rozmyślamy, staramy się żyć tym Słowem, ono rozwija naszą wiarę. Rozwijają naszą wiarę sakramenty. Jeśli spowiadamy się, przyjmujemy komunię świętą, chodzimy na mszę świętą, to rozwija naszą wiarę. Jeśli się modlimy więcej, głębiej się modlimy, rozwijamy nasze życie duchowe, wtedy rozwija się nasza wiara. To wiara jest pewnym procesem, do którego my dojrzewamy i też jest darem. Dlatego apostołowie proszą i my prosimy, przymnóż nam wiary. Panie, przymnóż nam wiary, bo my potrzebujemy tego daru, bo my sami sobie nie radzimy. Potrzebujemy Twojej pomocy. Przymnóż nam wiary.
Bardzo ważne, żebyśmy się często tak modlili, zwłaszcza dzisiaj, kiedy to słowo otrzymujemy. Przymnóż nam wiary. I starali się też tę wiarę rozwijać. Ale też czasem zauważam coś takiego, że ludzie przychodzą bardzo, narzekają, płaczą, jest im bardzo ciężko. I staram się ich jakoś pocieszać, podtrzymać. I mówię, przyjdźcie na mszę świętą, pomodlimy się. I nie przychodzą. Jedna msza nie przychodzą, druga msza nie przychodzą. I później znów przychodzą, i znów płaczą, znów im trudno. A czemu właśnie w takich momentach, kiedy jest szczególnie ciężko i trudno, specjalnie pójdę do kościoła, pójdę na mszę świętą, bo jest mi ciężko, pójdę szukać pomocy u Pana Boga, bo wierzę, że On mi może pomóc i pójdę, albo wezmę w domu różaniec w ręce i jeszcze dodatkowy różaniec się pomodlę, bo czy koronkę, czy jakieś modlitwy, bo wierzę, że Pan Bóg mi pomoże. Jest mi ciężko, więc chcę się więcej modlić. Częściej przychodzić do kościoła, żeby, wie, bo wierzę, że Pan Bóg mi może w tym pomóc. I jak będę częściej do Pana Boga więcej przychodził, to wierzę, że Pan Bóg bardziej mi pomoże. Czemu nie ma takich reakcji często? Narzekamy, biadolimy, płaczemy, ciężko, trudno, boimy się czegoś, ale żeby, żeby więcej modlitwy było, już nie. To jest właśnie ten brak wiary. To jest to, że brakuje nam często wiary. No ale czy może być tak, że jest jakiś problem i ja oddaję Panu Bogu i wierzę na sto procent i już nic nie robię. Nic nie robię. Nie, ja też powinienem coś robić. Dlatego później w drugiej części Ewangelii dziś słyszymy, kto z was mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. To jest bardzo ważne. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Czyli to, co było w naszych siłach, myśmy zrobili dokładnie. Wykonaliśmy wszystko to, co my mogliśmy z- zrobić, ale dalej już nic nie możemy. I tutaj jest miejsce na wiarę, na zaufanie Panu Bogu, na oddanie Panu Bogu swoich problemów. Oddać Panu Bogu, ale zrobić ze swojej strony to, co możemy zrobić. Ale z drugiej strony też nie obwiniać siebie, że mogłem zrobić coś więcej. Często to widzę, jak jest jakiś poważny problem, coś się stało złego i jest takie, takie analizowanie i takie samobiczowanie, że ja mógłbym zrobić coś więcej. Czemu ja nie zrobiłem tak? Czemu ja nie zrobiłem tak? W danym momencie, tak jak umiałeś, tak jak do głowy to przychodziło, jakie były myśli, jakie były natchnienia, tak zrobiłeś. Starałeś się, nie chciałeś niczego złego zrobić. Więc nie wyrzucaj sobie, że coś mogłeś zrobić więcej. Co mogłeś, zrobiłeś. I to, co mogę, robię, ale nie tak, że a może ja mogłem zrobić coś więcej, a co mogłeś, nie wiem. Nie, to już do ciebie nie należy, zostaw to.
Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wszystko wykonaliśmy, co powinniśmy wykonać. Koniec. Resztę oddajemy, resztę w rękach Pana Boga. Módlmy się dziś często tymi słowami: przymnóż nam wiary. Spróbujmy określić swój główny problem, czego się boimy, co przeżywamy, co jest najtrudniejsze teraz w naszym życiu. Spróbujmy oddać to Panu Bogu, pomodlić się dziś i uwierzyć, uwierzyć, że On słyszy tę naszą modlitwę, że On nam pomoże. Uwierzyć głęboko, a jeśli nie możemy uwierzyć, to zwrócić się do Pana Jezusa. Panie, przymnóż nam wiary. Panie, przymnóż nam wiary. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziś, gdyby nie było niedzieli, byłoby wspomnienie aniołów stróżów. Tutaj w naszej parafii w Surgucie posługują siostry od aniołów. Składamy najserdeczniejsze życzenia, to ich święto. Pozdrawiam wszystkie siostry od aniołów, jakie są na świecie. I też pamiętajmy o tym, że mamy anioła stróża. Każdy z nas ma tego pięknego, wiernego przyjaciela, którego Pan Bóg dał nam, żeby nam pomagał. Zwracajmy się do Niego, pamiętajmy o Nim. On chce nam pomagać, tylko dajmy Mu szansę pomóc i prośmy Go też, żeby umacniał naszą wiarę, żeby pomógł nam rozwijać naszą wiarę.
О, ангел, ты хранитель мой, незримый друг чудесный, на всех путях ты будь со мной, защитник мой небесный. С тобой, мой ангел, ясный день еще светлее станет, а по ночам в тумане тень мне свет твой озаряет.